Państwo, proszę o podjęcie uchwały Rady Powiatu Sztumskiego w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej dla powiatu sztumskiego na lata dwa tysiące piętnaście do dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Podstawa prawna wynikająca z ustawy o finansach publicznych Rada Powiatu Sztumskiego postanowiła. Paragraf pierwszy. Uchwalić wieloletnią prognozę finansową na lata dwa tysiące piętnaście do dwa tysiące dwudziestego pierwszego w treści załącznika numer jeden do niniejszej uchwały wraz z przedsięwzięciami i objaśnieniami. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się Zarządowi Powiatu. Paragraf trzeci. Uchwała przewiduje termin przyjęcia i ustęp powyższy. I objaśnienie do wieloletniej prognozy finansowej. Po pierwsze, wieloletnią prognozę finansową opracowano zgodnie z artykułem dwieście dwadzieścia sześć i dwieście dwadzieścia siedem ustawy o finansach publicznych z dnia dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku. Wprowadzenie nowego przedsięwzięcia remontów powiatowych w ramach, w ramach Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych drogą rozwoju gminnej i powiatowej infrastruktury drogowej w uwzględnieniu w harmonogramie realizacji inwestycji, poprawa efektywności energetycznej w obiektach użyteczności publicznej na terenie Powiśla i Żuław powoduje konieczność przyjęcia nowej wieloletniej prognozy finansowej dla powiatu na lata dwa tysiące piętnaście do dwa tysiące dwudziestego jeden. I po drugie, nadwyżka budżetowa od dwa tysiące siedemnastego roku zostanie przeznaczona na kwotę dwieście dwadzieścia dziewięć kredytów. Do projektu uchwały mają Państwo załączone przedsięwzięcia, wprowadzenia zmiany, wprowadzenia, wprowadzone nowe przedsięwzięcie oraz wieloletnią prognozę finansową. Projekt uchwały był omawiany na Komisji Budżetu i został zaopiniowany pozytywnie jednogłośnie.
Dziękuję Pani Skarbnik za przedstawienie uchwały. Otwieram dyskusję. Jeżeli nie widzę pytań do Pani Skarbnik, przechodzimy, proszę Państwa, do głosowania. Kto z Państwa jest za przyjęciem uchwa- uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej dla powiatu sztumskiego na lata dwa tysiące piętnasty dwadzieścia jeden? Pani Ewa głosowała? siedemnastu radnych głosowało za przyjęciem uchwały. Przechodzimy do kolejnego punktu. Również tutaj poproszę Panią Skarbnik w sprawie zmiana budżetu, tak. Panią Skarbnik o przedstawienie uchwały w sprawie zmiany budżetu powiatu sztumskiego na lata dwa tysiące piętnasty, na rok dwa tysiące piętnasty.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, proszę o podjęcie uchwały w sprawie zmiany budżetu powiatu sztumskiego na dwa tysiące piętnasty rok. Podstawa prawna z ustawy o finansach publicznych, ustawy o samorządzie powiatowym Rada Powiatu Sztumskiego uchwala co następuje. Paragraf pierwszy ustęp pierwszy. Zmniejsza się plan dochodów budżetowych o kwotę trzysta sześćdziesiąt dwa tysiące trzydzieści dwa złote zgodnie z załącznikiem numer jeden do uchwały. Plan dochodów budżetowych po zmianie wynosi czterdzieści siedem milionów dziewięćset czterdzieści pięć tysięcy dwieście sześćdziesiąt siedem złotych, w tym podpunkt A. Dochody bieżące zwiększono o sto pięćdziesiąt siedem tysięcy sto osiemdziesiąt jeden złotych. Plan dochodów bieżących po zmianie wynosi czterdzieści trzy miliony trzysta sześćdziesiąt dziewięć tysięcy czterdzieści dziewięć złotych. Podpunkt B. Dochody majątkowe zmniejszono o pięćset dziewiętnaście tysięcy dwieście trzynaście złotych. Plan dochodów majątkowych po zmianie wynosi cztery miliony pięćset siedemdziesiąt sześć tysięcy dwieście osiemnaście złotych. Ustęp drugi. Zmniejsza się plan wydatków budżetowych o kwotę dziewięćset osiemnaście tysięcy czterysta siedemnaście złotych zgodnie z załącznikiem numer dwa do uchwały. Plan wydatków budżetowych po zmianie wynosi czterdzieści dziewięć milionów pięćset sześćdziesiąt dwa tysiące trzysta trzydzieści siedem złotych, w tym podpunkt A. Wydatki bieżące zwiększono sto dziewięćdziesiąt dwa tysiące siedemset czterdzieści jeden złotych. Plan wydatków bieżących po zmianie wynosi czterdzieści milionów osiemset jedenaście tysięcy osiemset dwadzieścia dwa złote. Podpunkt B. Wydatki majątkowe zmniejszono o milion sto jedenaście tysięcy sto pięćdziesiąt osiem złotych. Plan wydatków majątkowych po zmianie wynosi osiem milionów siedemset pięćdziesiąt tysięcy pięćset piętnaście złotych. Paragraf drugi ustęp pierwszy. Ustala się deficyt budżetu powiatu w wysokości milion sześćset siedemnaście tysięcy siedemdziesiąt złotych, który zostanie sfinansowany wolnymi środkami jako nadwyżka środków ujętych na rachunku bieżącym budżetu wynikających z rozliczeń kredytów i pożyczek z lat ubiegłych. Ustęp drugi. Ustala się przychody budżetu powiatu w wysokości dwa miliony sto siedemdziesiąt siedem tysięcy siedemdziesiąt złotych oraz rozchody budżetu powiatu w wysokości pięćset sześćdziesiąt tysięcy zgodnie z załącznikiem numer trzy do uchwały. Paragraf trzeci. W uchwale numer dziesięć łamane na pięćdziesiąt osiem łamane na dwa tysiące piętnaście Rady Powiatu Sztumskiego z dnia dwudziestego piątego sierpnia dwa tysiące piętnastego roku w sprawie zmiany budżetu powiatu sztumskiego na dwa tysiące piętnasty rok, załącznik numer cztery, wydatki inwestycyjne na rok dwa tysiące piętnasty otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem numer cztery do uchwały. Paragraf czwarty. Wykonanie uchwały powierza się Zarządowi Powiatu Sztumskiemu. Paragraf piąty. Uchwała wchodzi w życie w dniu podjęcia, podlega ogłoszeniu w Biuletynie Informacji Publicznej Starostwa Powiatowego w Sztumie. I uzasadnienie do uchwały. Zwiększa się dochody w rozdziale osiemset pięćdziesiąt trzy trzydzieści trzy o kwotę sto dziewięć tysięcy siedemset złotych. Decyzją Ministra Pracy i Polityki Społecznej numer T E kropka siedem kropka cztery tysiące dwadzieścia jeden kropka jedenaście kropka jeden kropka dwa tysiące piętnaście A S z dnia siódmego sierpnia dwa tysiące piętnastego roku środki z Funduszu Pracy zostały przeznaczone na sfinansowanie nagród oraz składek na ubezpieczenia społeczne pracowników Powiatowego Urzędu Pracy, w szczególności pełniących funkcje doradców klienta oraz zajmujących stanowiska kierownicze. Po drugie, aktualizuje się wydatki inwestycyjne zgodnie z załącznikiem numer cztery do uchwały. Zadanie inwestycyjne: poprawa efektywności energetycznej w obiektach użyteczności publicznej na terenie Podlasia i Pszowa ze względu na przedłużające się procedury naboru wniosków o dofinansowanie projektów w ramach poddziałania dziesięć dwa jeden zostało przesunięte do realizacji na lata dwa tysiące szesnasty do dwa tysiące osiemnasty. Następna zmiana. Zwiększa się dochody i wydatki bieżące w Zespole Szkół Zawodowych w Wadewicach o kwotę pięćdziesiąt tysięcy złotych. Jednostka osiągnęła większe dochody w porównaniu do planu budżetu na dwa tysiące piętnasty rok. Źródłem dodatkowych dochodów są sprzedaż złomu, zwiększona ilość noclegów w internacie i usług z tym związanych. Wydatki jednostka przeznacza na remont pomieszczeń oraz na realizację kursów kategorii E dla uczniów. Oraz udziela się gminie Dzierzgoń dotacji celowej w formie pomocy finansowej w wysokości trzydziestu tysięcy złotych. Środki zostaną przeznaczone na dostosowanie budynku dla potrzeb utworzenia warsztatów terapii zajęciowej w Dzierzgoniu przy ulicy Traugutta. Do materiału mają Państwo załączone załączniki i projekt uchwały był omawiany na Komisji Budżetu i został zaopiniowany pozytywnie. Dziękuję.
Dziękuję Pani Skarbnik. Otwieram dyskusję nad przedstawionym projektem. Nie widzę. W związku z tym przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa jest za przyjęciem uchwały w sprawie zmiany budżetu powiatu sztumskiego na dwa tysiące piętnasty rok? Dziękuję. siedemnastu radnych głosowało za przyjęciem uchwały. Przechodzimy do kolejnego punktu naszego dzisiejszego porządku, punktu jedenastego, odpowiedzi na interpelacje i zapytania radnych. Bardzo proszę pana starostę.
Dziękuję bardzo. Pytanie pierwsze, pismo w sprawie uchodźców. Ono jest krótkie, to ja pozwolę sobie przeczytać, bo myślę, że to tak jakby wewnętrzny jest problem. I pismo wystosował dyrektor Wydziału Zarządzania Bezpiecze- Wydziału Bezpieczeństwa i Zarządzania Kryzysowego Ryszard Sulenta. Jest to pracownik wojewody. Pismo skierowane do starostów i prezydentów miast, czyli osób, które pełnią funkcję w administracji rządowej tych, tych, no, tych działań bezpieczeństwa. I w nawiązaniu do informacji przekazanej w dwa tysiące czternastym roku, było wcześniej takie pismo, to chodzi o uchodźców, ale w tamtym przypadku chodziło o uchodźców z, z Ukrainy. Proszę o dokonanie weryfikacji bazy obiektów z potencjalnym przeznaczeniem na zakwaterowanie cudzoziemców ubiegających się o ochronę międzynarodową w Polsce. Kluczowe kryteria wskazane przez Urząd do Spraw Cudzoziemców, które powinny spełniać obiekty, to i tak, to są możliwość zakwaterowania powyżej pięćdziesięciu osób w systemie całorocznym, dobry stan techniczny obiektu, a także możliwość zapewnienia wyżywienia, własna kuchnia bądź firma cateringowa. No i na to, na te pismo mieliśmy odpowiedzieć do Urzędu Wojewódzkiego. Ono było po, tutaj y, zaopatrzone w taką tabelkę i tutaj ta tabelka y, między innymi y, pyta, Nas, czy mamy jakieś bursy bądź inne ośrodki. Takiej treści pismo zostało wystosowane do tej samej treści z prośbą o rozpatrzenie do wójtów i burmistrzów gmin z, nasz, z terenu naszego powiatu. Wszyscy nam powiedzieli, że nie mamy. My też jako powiat wprawdzie dysponujemy dwoma obiektami. Jeden jest internatu, jeden jest w Uśnicach, drugi jest w Barlewiczkach, ale to są obiekty szkolne i tutaj no, nie mamy takich możliwości, żeby zamiast pięćdziesiąt osób zakwaterować w systemie całorocznym. Patrząc tam, pod, biorąc pod uwagę to, że możliwości, potrzeby nasze są, jeżeli chodzi o Uśnice, praktycznie na, za, wszystkie są za, zaspokojone i tam już nie, wiele ma, możliwości manewru nie ma, tak samo jeżeli chodzi o, o Barlewiczki. I takiej treści pismo, odpowiedź taka poszła do Urzędu Wojewódzkiego. I drugie pytanie dotyczyło zobowiązań. Oczywiście spółka Szpitale posiada zobowiązania względem powiatu sztumskiego, są na poziomie czterech czynszy. Jest to wartość nieprzekraczająca wartość gwarancji. Cały czas monitorujemy, spodziewamy się regulacji w tym jeszcze dzisiaj, a jeżeli nie, to w poniedziałek, bo cały czas jesteśmy w kontakcie z zarządem Szpitali O S A w Katowicach. Z naszych informacji, które też no, pytamy o nie i dyrekcję, a również pracowników, bo pytam w związku zawodowym wprawdzie w formie telefonicznej, wynagrodzenia pracownicze są niezachwiane, czyli otrzymują pracownicy swoje pobory na czas, a także zobowiązania względem naszego Z A Z u, który, jak wiemy, świadczy usługi cateringowe, zaopatrując posiłki pacjentów, też są regulowane na bieżąco. My, my cały czas ubolewamy nad tym, ale spółka no, ma takie, a nie inne kłopoty, niemniej jednak wartość gwarancji nie jest przekroczona. Dziękuję, to były dwa pytania. Nie ma więcej pytań.
Dziękuję panie staroście. Przechodzimy do punktu dwunastego. Wnioski i oświadczenia radnych. Bardzo proszę. Proszę pan Wójciewicz.
Pani Przewodnicząca, w nawiązaniu do mojego, mojej poprzedniej wypowiedzi i do wypowiedzi pana starosty wnoszę jednak o proponowanie zmian w porządku obrad na początku sesji, jeżeli do, dojdzie do sytuacji takiej, jaka miała miejsce na przykład w dniu dzisiejszym. Element pozytywnego zaskoczenia, o którym pan starosta tutaj wspominał, zostanie zachowany, a obrady będą przebiegały zgodnie z głosowanym porządkiem obrad. Następnie wnoszę o stosowanie obowiązujących aktów prawnych, jeżeli chodzi o nasze sesje. Statut wyraźnie mówi, statut powiatu na, mówi na przykład wyraźnie o sposobie otwierania i zamykania obrad sesji. Informuję, że żadna z sesji nie została otwarta zgodnie ze statutem, wobec czego, panie mecenasie, należałoby się zastanowić nad ich ważnością.
Czy jeszcze z osób, kolegów i koleżanek radnych? W sprawach różnych. Nie, tak. W wnioskach i oświadczeniach. Nie? W sprawach różnych?
Oświadczam, może być oświadczenie.
Dobrze. Przechodzimy, nie.
Tak.
Pilnujemy porządku.
Dobrze.
Przechodzimy do kolejnego punktu. Sprawy różne. Bardzo proszę.
Wiecie, ja chciałem... Czy... Powiem szczerze, to było nieładne, co żeście zrobili. I ty, Piotr. Słuchajcie, zaproszeni są goście. Jeśli macie jakieś uwagi do porządku, do procedury, to od tego są sprawy różne, na końcu, a nie, że tutaj wnosicie. Przecież ci ludzie też mogli się kiepsko poczuć. Bo to takie, powiem szczerze, takie trochę niskie i małstkowe. Trochę takiej klasy trzeba wykazać. Ja rozumiem, kolego Butkiewicz, że procedura, że statut, że to wszystko, ale ja tu nie uważam, że to jest jakieś istotne uchybienie. Porządek został przyjęty. Pani przewodnicząca w części otwarcia sesji przewidziała wręczenie tych medali. Na miłość boską, bądźmy tacy trochę normalni, dobrze? Tak samo jest to zapisanie, ja też jestem za tym, że bo, bo bardzo możliwe, że jak w porządku zapiszemy, to za trzydzieści lat ktoś będzie pisał pracę magisterską i przeczyta, że wręczono tam jakieś medale. Ale czy to jest aż takie istotne? Można to zgłosić właśnie w końcowej części sesji. Dziękuję bardzo.
Ja tylko chciałem powiedzieć, a, a propos, a propos klasy, radny Mariusz Żółtowski dostał pismo od nas, że ma przyjść i odebrać sobie medal.
Bardzo proszę.
Tak, a propos klasy.
Mogę powiedzieć a propos, a propos klasy, pan Mariusz Żółtowski był zaproszony tak jak każdy inny radny, bo sprawdzałem radny Zielonka, radna Szewcu, Ciun i uznaliśmy, pisząc to pismo, bo też się do niego przyczyniłem, że jeżeli radny, tak jak Józef Barówek, uznał, że nie, ta konferencja mu nie odpowiada, więc takiej treści pismo, yy, tak myśleliśmy, że jeżeli się nie pojawi na konferencji z jakichś powodów, to być może ta konferencja, która yy, propagowała współpracę powiatu sztumskiego i malborskiego, nie odpowiada, dlatego takiej treści pismo.
Tak, bardzo proszę, panie starosto. Tak.
I też na sugestię pana Mariusza zostało to zmienione, przeproszony został, bo nie wiedzieliśmy, że nie on, bo tylko jedyny nie otrzymał, sprawdziłem to, inni radni, którzy nie byli w Malborku, bo tam uczestniczyłem w tej konferencji, otrzymali z, z ważnych dla siebie powodów, nie byli na tej konferencji, ja nie byłem. Uznałem, że jeżeli ich nie było, to może nie chcieli w sposób uroczysty mieć tego medalu wręczonego. Tyle, jeżeli chodzi o sytuację z panem Żółtowskim, to myślę, że zostało naprawione. Przez pana Żółtowskiego.
Proszę Państwa, ja też rozmawiałam w tej sprawie z panem Mariuszem i taki sposób postępowania ustaliliśmy. I to jest w porozumieniu z panem, z panem Mariuszem. Mariusza teraz akurat nie ma. Jeżeli będę, będziemy, proszę Państwa, chciałam Państwu powiedzieć tak. W porządku są zapisane Te elementy, które są procedowane, gdzie są przedstawiane sprawozdania, gdzie są ustalane, uchwalane i przyjmowane uchwały. Wszystkie miękkie rzeczy, które nie odbywają się dokumentami, a przedstawiamy na sesji, albo chcemy uhonorować na sesji, albo chcemy zaznaczyć ważność tych spraw, robiliśmy to bez wprowadzania zmian do porządku. I proszę Państwa, tak było to realizowane. I ja myślę, że jeżeli pojawi się taka sytuacja, że nagle wyniknie konieczność wręczenia komuś medali i nie będzie tego w porządku, to tego nie będziemy realizować. Nieraz są właśnie. Proszę Państwa, w związku z tym, yy,
Wystarczy, wystarczy wprowadzić do porządku obrad.
proszę Państwa, przechodzimy do kolejnego punktu. Czy w sprawach różnych jeszcze Państwo macie jakieś pytania? Nie?
Panie Przewodniczący, ja myślę, że mo, my mogę traktować to jako wniosek formalny.
Bardzo proszę.
Przegłosujmy go, żeby tego typu sytuacji na przyszłość albo głos, y, wpisać w porządku, albo nie. Tak jak było do tej pory i będzie sprawa jak gdyby zamknięta pod względem formalnym.
Mhm.
A może, ja pytanie zadam, czy może Pani Przewodnicząca, a może Pani nam właśnie określi, jak to powinno być, czy to powinno się znaleźć w porządku?
Tak.
Takie nieoczekiwane wydarzenia jak wręczanie medali, czy, czy dyplomów, czy jakieś nominacje, czy to jest aż takie, rzeczywiście, jak Pani powiedziała,
Proszę Państwa, uroczyste wręczenie medali odbyło się na uroczystej konferencji.
już było.
Proszę Państwa, ja ten akt ponowiłam. Chciałam, żeby...
Już rozumiem, dziękuję, już, już rozumiem.
Proszę Państwa, była uroczysta konferencja, naprawdę uroczyście przygotowana, która zarówno ktoś włożył olbrzymią, olbrzymią pracę, zaangażował również pieniądze.
Wcześniej.
Proszę bardzo, panie Sarnowski.
Proszę Państwa, ja proponuję zamknąć tę dyskusję, bo naprawdę to, co kolega powiedział, bądźmy trochę normalni, podporządkujmy się i trochę schodzimy na, na, na manowce zupełnie niepotrzebnie, bo rzeczywiście trochę mleko się rozlało niepotrzebnie, też tak uważam.
Dobrze. Tak, no też tak myślę. Tak, tak.
Natomiast z tego trzeba wyciągnąć wnioski, że być może, no, moim zdaniem to nie jest żaden kłopot, żeby to wpisać do programu sesji. To nie była jakaś, znaczy nie chcę umniejszać jak gdyby roli tego przedsięwzięcia, bo, bo z pełnym szacunkiem odnoszę się do poprzedników, szczególnie radnych, którzy walczyli o powiat szumowski, tak? Więc tu jest absolutnie pełna zgoda.
Tak.
Natomiast moim zdaniem nic nie stałoby na przeszkodzie, gdyby to zostało wpisane i już. No, to wtedy się też, jeżeli to jest w programie sesji, bo przecież ci ludzie wiedzieli, tak, że to dostaną. To nie jest, zgadzam się z Wojtkiem, że, że pewna niespodzianka w różnych sytuacjach, tak?
Dwa miesiące temu.
Ale tutaj to już dawno zostało przegadane, więc gdyby to było w porządku sesji, to dla nich też jest pewna nobilitacja, tak, że są zapisani, że nie są od tak przypadkowo, że w przerwie im się wręczy, tylko jest to, i chyba o to Piotrowi chodziło, że jest to zapisane w porządku sesji i sprawa załatwiona.
Tak.
Tak. Dziękuję.
Bardzo
Przepraszam, przepraszam.
Ale mogę? Jedno zdanie, bo może, słuchajcie, ja często jestem sprawcą takich właśnie wręczeń i powiem wam, jak to się odbywa technicznie.
Właśnie.
My dokumenty otrzymujemy na siedem dni przed sesją. A cie, często, bo nie ukrywam, że chciałem wręczyć na przykład pani Róży Banasik yy, yy, Zarańskiej, dyrektorce, która otrzymała medal yy, od, od prezydenta. No nie ma jej dzisiaj. Jakbym zapisał to, ona wypadł.
A masz medal?
Znaczy ona dostała tu medal, a ja chciałem jej pogratulować, tak? Właśnie pozytywnie zaskakując radnych, ale i no nie ma jej.
To to.
No. I teraz ona, wiesz, to jest pewne ryzyko jest. Niektórzy tutaj procedujemy, to niezależnie od ilości radnych, on, ta cała, ten cały porządek jest procedowany. Natomiast
Chwileczkę, chwileczkę. Przepraszamy się.
Poczekam, oczywiście.
Bardzo proszę.
Proszę,
Bardzo proszę pan Zwolenkiewicz.
proszę Państwa, tutaj jestem zdecydowany przeciwnik, przeciwny temu wnioskowi, który zgłosił pan starosta, żebyśmy tutaj decydowali w głosowaniu o tym porządku. O tym decyduje przewodniczący, przewodnicząca Rady. To jest jej, że tak powiem, władztwo i ona ma prawo tutaj zdecydować, jak ten będzie porządek wyglądał. Po pierwsze, to co powiedział tutaj przed chwileczką pan starosta, często się uzgadnia do ostatniej chwili, czy ta osoba wejdzie, czy nie wejdzie. I wpisywanie tego do porządku, natomiast to nie umniejsza rangi. Jest to w tej części otwarcia sesji. Pani przewodnicząca może otwierać sesję piętnaście sekund, a może zrobić piętnaście minut i na tym, na tym, w tym części otwarcia wręczać. I proszę Państwa, zostawmy to tak, jak jest do tej pory. Praktykowane, praktyk, praktykowane to było przez wiele lat i było praktykowane to za twoich czasów, bo też żeś nie wpisywał porządek i, i Wojtek, i było to dobrze.
Normalnie, również przewodniczący.
I ja wtedy uważałem, że jest to normalne, a teraz jakoś wam się tutaj, przepraszam, to mi się odwróciło.
Ale wróciło, ja poprosiłem, zapytałem,
Natomiast,
Dobrze,
czy
tak,
bardzo proszę.
to wpisać, tak?
Bardzo.
natomiast proszę Państwa, ja już nie chciałem tutaj zabierać głosu. Mariusz Żółtowski zrobił na pierwszej sesji Rady Powiatu Malborskiego coś, co się, proszę Państwa, w ogóle w głowie nikomu tam w tym Malborku nie... Ja przepraszam, że tak powiem brzydko. On powiedział, że my będziemy walczyć o powiat sztumski. A oni tutaj jaki powiat? Słuchajcie, on, no, on był tam, był sekowany, no wręcz jego środowisko nawet polityczne miało do niego straszne pretensje. To jest facet, który naprawdę no, miał odwagę, no, miał naprawdę odwagę, żeby wtedy stanąć. I uważam, że, że nale, nie wiem, czy to należy. Ja się bardzo ucieszyłem, jak się dowiedziałem, że Mariusz dzisiaj przyszedł. Ja się, proszę Państwa, przez dwanaście lat z nim tutaj barowałem na sesjach i, i, i często, gęsto żeśmy się tak mocno tam czasami brali, ale mam to poczucie, jestem za zaszczyt, że mogłem mieć takiego przeciwnika. Także staraj się, kolego.
I środowiska polityczne
Dziękuję.
Nie, proszę Państwa, jeszcze ja tylko coś dopowiem. Bardzo często również tak się zdarza, że mamy niezapowiedzianych gości. Nie którzy uczestniczą od Początku sesji, a przychodzą to na przykład parlamentarzyści w trakcie sesji. Udzielamy im głosu. Czy ja mam zmieniać porządek? To naprawdę proszę Was o, o normalność, ludzie, o zrozumienie. Jak chcecie takiej formalności, to możemy to zacząć robić.
Nie, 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 nie chcę.
Też tak myślę, że się trochę zagoniliśmy, proszę Państwa.
Nie my.
Nie myśl.
Przepraszam bardzo. Dobra, ja już
Proszę Państwa,
Ale przewodnicząca bierze też na siebie.
Biorę na siebie tą odpowiedzialność, oczywiście.
proszę Państwa, myślę, że czas już skończyć tą dyskusję, a od siebie mogę powiedzieć tylko, że e, zepsuliście wszystko.
Jak koniec, to koniec.
Dobrze. Proszę Państwa, yy, yy, sprawy różne myślę, że zostały wyczerpane. Yy, przechodzimy, a jeszcze jest Pani Ewa Lazarewicz, bardzo proszę.
Ja bym chciała bardzo serdecznie zaprosić na dwudziestego czwartego października do lasu za Dzierzgoniem w Kielnach na drugie otwarte Mistrzostwa Powiatu Sztumskiego i trzecie otwarte Mistrzostwa Gminy Dzierzgoń w biegach na orientację. Radnych, mieszkańców, żebyście, możecie spacerować panowie, bo będziecie biegać, możecie z kijkami chodzić. Proszę, żebyście państwo przekazali w swoich miejscowościach swoim wyborcom zaproszenie.
Którego i o której godzinie?
dwudziestego czwartego października, godzina jedenasta, będzie autobus na przystanku, będą ogłoszenia, będzie można dojechać z Dzierzgonia na miejsce imprezy. Będzie wyrobówka, będzie ciasteczko, będzie kawka. Zgubić się nie można.
Sprawy różne? Wszystko. Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, przechodzimy do punktu czternastego. W związku z tym, że porządek dzisiejszej sesji z nakładką został zrealizowany i wyczerpany, uważam sesję jedenastą za zakończoną. Dziękuję Państwu bardzo. W związku z tym, że dzisiaj jest piątek, szykuje nam się w Waplewie uczta duchowa. Serdecznie wszystkich zapraszam na e, koncert e, jazzowy z udziałem e, Nahornego. Także jeszcze wszyscy zdążymy.
Jedziemy, Wojtek.